Cześć, ja jestem Piotrek, a to są poradniki do komputera. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić kursor w Windowsie. Jest to bardzo proste. Wystarczy kliknąć tą strzałeczkę, napis Custom, Control Panel, kolejną strzałeczkę, Large Icons, Mouse i drugą zakładkę. Tutaj mamy kursory, które aktualnie używamy. Kursory, które możemy używać, są to chociażby kursory ze wcześniejszych systemów operacyjnych Windows oraz możemy samodzielnie kursor, który pobraliśmy chociażby z internetu, bądź sami zrobiliśmy. Jest to bardzo proste, wystarczy kliknąć na ikonkę kursoru, którego chcemy zmienić, kliknąć Browse, no i tutaj właśnie wybrać nasz kursor. Po wybraniu już naszego kursoru, wybiorę chociażby taki, klikamy Apply i OK. W tym momencie powinniśmy mieć już zmieniony cały kursor i możemy się cieszyć naszym nowym kursorem. To będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, komentarz lub subskrypcję. Trzymajcie się, do zobaczenia.